Piszecie mi, mi, że takie recenzje wam się podobają i takie y, pomysł na coś, na przykład kuchenne rewolucje z Błażejem, to też może się pojawić. Piszcie w komentarzu. I chcę wam coś pokazać, a raczej powiedzieć. Pojawi się, lub od was to zależy, może pojawić się, uwaga, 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 recenzja konsoli trzysta sześćdziesiąt pomniejszonej wersji. Tak, nie przesłyszeliście się. Będzie pokazane jej działanie i ogólny, ogólną recenzję dostaniecie konsoli trzysta sześćdziesiąt. I wiem, że wielu mm, już przeniosło się na konsolę One czy coś w tym stylu. Ja z miłą przyjemnością zagłębiam się w konsoli trzysta sześćdziesiąt, ponieważ tylko taką mam, a że nie mam co fajnego recenzjować, pokażę wam konsolę trzysta sześćdziesiąt w pomniejszonej wersji i możecie powspominać, jak to kiedyś było, gracze. Co wy na to? No w-, cóż, werdykt pozostaje wasz. W komentarzach. Czujnie patrzę. I kto mi teraz napisze? Dobra, może tak.